Siema, a dzisiaj zabieram was na test tych płatków od Dominika. Ja oglądałam filmik od Dominika dzisiaj, przed chwilą właśnie dokładnie. I teraz ja miałam chyba tam mniej więcej, ile mieliśmy?
Ale gdzie? Dojścia czy?
W sensie nie, ile czasu mieliśmy, jak ja do ciebie zadzwoniłam?
10 minut?
No to mieliśmy 10 minut. 10 minut na zajęcia to już bym dawno nie poszła. W sensie, ile mi zostało czasu, żeby dojść na zajęcia? Kiedy ja do ciebie dzwoniłam?
Nie wiem, 15:40.
No to coś koło tego. I my, ja oglądałam ten filmik i ja napisałam do niej, to jest sobie za kamerą, właśnie. Jezus. I właśnie będziemy robić test tych pianków, tych płatków Dominika. Ja już wracam z zajęć tych fotograficznych i będziemy robić test tych jamersów od właśnie Dominika Rupińskiego. Ja jestem już w domu. Ta lampa strasznie dziwnie oświetla twarz, tak dziwnie wygląda. Ale mamy płatki. Nie no, może, ale żeby pokazać swojego Polaroida, który dostałam, to jest on. Dostałam taki sztos Polaroid, gdzie nie ma tego, co pisano na opakowaniu, sobie wrócę. Że też tam kod QR, a niektóre z nich dobra, a niektóre z nich to ja nie trafiłam ani na dobry, tak jak ja chciałam, ani na kod QR na niektórym z nich, więc dobra. Nie trafiłam, to są takie i mamy te płatki. Na razie sobie otwarło nie, o, właśnie coś w tym stylu. A. Dobra. No dobre. Na sucho dobre. Te kółeczka. O, bardziej smakują niż kulki chyba. Bo chyba wziąłam zły smak kulki. I jestem zaskoczona tymi płatkami. I teraz idę po łyżkę i po mleko i przyjdę do was z płatkami. Jak będę miała je. Złożę je, Jezu. O, muszę to.
<laughs> Jakby co jest to moje biurko w moim pokoju. Tylko nagrywam tak o, na ścianie. Więc no, więc ja idę po płatki. W sensie, Boże, po płatki, płatki są. Ale idę po mleko i po miskę, no i po łyżkę, żeby mieć <laughs> czym zjeść. To widzimy się za chwilę. Ja już sobie przyniosłam rzeczy, mam michę. Mam łyżkę, też mleko znaczy. I właśnie łyżkę. I teraz sypię te płaty. Muszę je złapać. To jest za dużo, już tak sobie na oko. O. Mogę się teraz spróbować tak wyglądają w misce. Dołożę sobie, żeby otworzyć mleko. Nie znam. O Jezu. <laughs> Więc teraz wlewam na oko tyle, bo nie ma też tak dużo płatków. Nie będzie tyle. Go. I będzie na oko tyle. Jezu, to jest to moje to wyprasowanie. Jak się wleje, będzie dupa. Zakręcam mleko. Chyba nakręcone, mam łychę. Bieramy się za test. To jest ciekawe, bo zawsze jak jadłam, zawsze jadłam tylko te... A, bo to się zmywa. No, ale to mleko się zmywa takie fioletowe, tak nie widać. Miałam mleko. Ten kolor, już w kamerze dalej go widać, ale na żywo. Chociaż trochę zmył. Że jest takie fioletowe mleko. Muszę teraz spróbuję na to pogadać. O. To jest fioletowe, no nie widać tego, no kurczę. O. To jest fioletowe, musicie mi wierzyć, że to jest fioletowe. Ale jest dobre. Naprawdę jest dobre. Zaraz wam powiem z recenzją, utkam sobie to zaraz potem zjem. Ogólnie płatki są... Przepraszam, że mówię z pełnymi ustami. Muszę zjeść, czekajcie, zaraz wam to powiem. Ogólnie to te płatki mnie zaskoczyły, szczerze mówiąc. Są bardzo dobre, myślałam, że będą dużo gorszym smaku. Może odłożę to opakowanie. <laughs> Więc myślałam, że będą gorsze, a są moim zdaniem dobre. Moim zdaniem mi będą bardziej smakowały, jak ten kolor z nich, jak pokazywałam wam zejść. Przecież wy tego nie widzicie. O, widać to. Teraz to widać. No, zeszedł z nich kolor i teraz mam fioletowe mleko. I właśnie moim zdaniem jest to dobry Sposób. W sensie dobry jest. Ogólnie płatki są bardzo dobre. Jak za około 11 zł te płatki są całkiem dobre. Więc ogólnie mogę powiedzieć, że polecam. Są w Biedronce. Tam są też różne, to dużo jest tych płatków. Ogólnie te płatki Jamers są dobre, moim zdaniem, po tym jak ja to robię. Więc ja będę je kupować, tylko muszę wejść w nawyk, że będę jadła płatki, a nie inne rzeczy. Więc no, ogólnie ocenka jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o te płatki, o smak płatków i ogóle o wygląd. W sensie, no tam w sumie jest okej, taki dobry ten. Jeżeli chodzi o sam ogólnie smak płatków, to bym powiedziała, że 5 na 5. Nie spodziewałam się takiego dobrego smaku po tych płatkach. Więc co, to chyba już tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek.